Przelot samolotem, romantyczna kolacja, a potem na przykład odpoczynek w saunie. Mieszkańcy gminy Klembów na aukcję finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przygotowali prawie 30 atrakcyjnych ofert.
Koszulka z podpisami piłkarzy Legii, miód z gminnej mini pasieki, a może specjalne zwiedzanie gminy w towarzystwie wójta. Z kolei Ośrodek Kultury proponuje wynajem dużej sali.
Sala pomieści do 100 osób, jest w pełni wyposażona, a voucher ważny jest do czerwca 2025 roku.
W aukcję na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy włączyły się i firmy, i mieszkańcy gminy Klembów. Można na przykład wylicytować kilka lotów przekazanych przez szkołę lotniczą czy kolacje walentynkowe. Do orkiestrowego programu dołączył miejscowy hotel.
Nocleg ze śniadaniem, pobyt dla dwóch osób oraz oddzielny voucher na kolację dla dwóch osób. Oprócz tego również mamy swoją aukcję.
Rodzina z Michałowa kolejny raz bierze udział w przygotowaniach do niedzielnego święta. Na aukcję zaproponowała pieczony w domu chleb, kosz z wikliny czy malowane inicjały wzorowane na średniowiecznych manuskryptach.
Orkiestra jest ze mną przez większą część mojego życia. No, pamiętam ją już od dziecka i teraz również, kiedy sami mamy córkę, będąc czasami w szpitalu dziecięcym, można zobaczyć, jak wiele orkiestra zrobiła dla dzieciaków.
Jak dużo chore dzieci zawdzięczają orkiestrze, doskonale wie mama Marcela i Marysi z Ostrówka. Marcel od urodzenia musi być leczony i rehabilitowany.
Myślę, że 80% sprzętu, który jest jakby to jest dzięki orkiestrze. Nawet rodzice, którzy przebywają z dziećmi w szpitalu, mogą skorzystać z tych foteli, z krzeseł, z foteli do kangurowania przy dzieciach wcześniej urodzonych.
Ale WOŚP w Klembowie to nie tylko aukcje.
W hali sportowej w Dobczynie turniej piłkarski, który gromadzi kilkanaście drużyn. Wpisowe z tego turnieju w całości przekazywane jest na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
W niedzielę mieszkańcy będą także kwestować z puszkami.
Mam przeczucie graniczące z pewnością, że już Państwo wiedzą, co zrobić z tymi informacjami.